Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pączki hiszpańskie, czyli nasze polskie parzone. Jak wiemy, zbliża się tłusty czwartek, więc każdy będzie chciał zrobić pączki swoje domowe. I szukamy sprawdzonych przepisów. Tutaj go właśnie znajdziecie. Jeżeli poszukujecie sprawdzonego przepisu także na zwykłe pączki, oczywiście znajdziecie je na moim kanale oraz na Facebooku i Instagramie. A jeśli jesteś nowy, koniecznie zasubskrybuj kanał oraz kliknij w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo na pewno pojawią się kolejne pyszne przepisy. A teraz zapraszam Cię na filmik. Koniecznie zostań do końca. Do pączków hiszpańskich, czyli parzonych, będziemy potrzebować wodę, mąkę, sól, jajka, masło oraz papier pocięty na takie kwadraciki oraz szprycę, szczypce do wyciągania, łyżka, garnek oraz mikser. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy! Do garnka wrzucę sobie masło oraz wodę. I to razem rozpuszczę. Gdy się rozpuści, dodam mąkę oraz szczyptę soli. Będę energicznie mieszać. Na średnim gazie rozpuszczam masło z wodą. Gdy się rozpuści, dodam mąkę oraz szczyptę soli i zacznę energicznie mieszać. Masło nam się już, już rozpuściło. Teraz dodam szczyptę soli do mąki oraz mąkę do garnka z masłem oraz wodą. I zacznę to bardzo energicznie mieszać na najmniejszym gazie. Po chwili wyłączam. Mieszamy na jednolitą masę. I wyłączamy. Takie ciasto odstawiamy do wystudzenia. Następnie dodamy jajka i będziemy miksować. Ciasto parzone mam już wystudzone, jeszcze trochę przekręcę mikserem, aby się do końca wystudziło. I teraz po kolei będę dodawać po jednym jajku, miksując oczywiście na niskich obrotach. Ciasto mamy już jednolitej konsystencji, takie jak budyń. Teraz przełożę je do rękawa i będę wykładać na papier. Olej już sobie rozgrzewam, żeby już można było smażyć. Na nasze kartki papieru do pieczenia będziemy wykrajać kółka.
Teraz na gorący olej będziemy wrzucać nasze kółeczka z ciastem. Oczywiście dnem papieru do góry. Nasze ciasto z papierem układamy ciastem do dołu. Papier po chwili się sam odklei. Gdy się upieką na złoty kolor, wyciągamy. Wyciągamy oczywiście na ręcznik papierowy, aby obciekły z tego tłuszczu. I wkładamy kolejną partię. Pączki mam już usmażone, teraz zrobię do niego polewę z lukru. Lukier zrobię o smaku cytrynowym, bo takie najbardziej mi smakuje. Możecie oczywiście zrobić zwykły, bez cytryny. Do cukru pudru dodaję cytrynę wyciśniętą, połowę cytryny oraz około dwie łyżki wody. Jeżeli będziemy mieli lukier zbyt gęsty, dodajemy oczywiście jeszcze trochę wody. Gdy lukier będzie już gładki, zacznę lukrować pączki. Użyję do tego pędzelka. Możecie również maczać pączki od razu w misce z lukrem. I taki polukrowany pączek odkładamy na tacę. Pączki hiszpańskie, czyli parzone, mam już gotowe. Teraz poukładam sobie je na talerzu. Są mięciutkie i delikatne. Myślę, że każdemu zasmakują. I nasze pączki do kawy mamy gotowe. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Już? <laughs> Nie wiem, co mówić. Jeżeli... <laughs>
No.
A jeśli jesteś nowy, no to tyle. <laughs>
To jesteś nowy.
Ojej.
Czwarta godzina nagrania. <laughs>
Cicho. Dobra, a jesteś no, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek, aby jesteś, może tu klikniesz.
Nie, to po, po prawej na dole wyskoczy.
A nie może u góry po lewej.
U góry nie wyskoczy, po lewej.
A jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Bo na pewno pojawią się pyszne przepisy. A teraz zapraszam Cię na filmik, koniecznie zostań do końca. Dobra. Nagrywasz?
Mhm.
Aha, cały czas. <laughs> Okej. A już teraz zapraszam Was na filmik. Do zobaczenia. Jeżeli poszukujecie sprawdzonego przepisu także na zwykłe pączki, oczywiście znajdziecie je na moim kanale oraz na Facebooku i Instagramie, gdzie zapraszam zagląd- do zaglądania. Miało być.